Sponsorem programu jest miasto Szczecin, organizator finału regat The Tall Ships Races 2013.
Magdalena Suchodolska, witam Państwa bardzo serdecznie w ostatnim odcinku programu Na Fali Finałów. Do wielkiego zlotu żaglowców w Szczecinie zostało nieco ponad 8 miesięcy. Zobaczmy, na jakim etapie są przygotowania do tego wydarzenia. Do finału regat The Tall Ships Races 2013 zostało niecałe 8 miesięcy. Przygotowania i organizacja imprezy nabierają więc coraz większego tempa, tak by sierpniowy zlot okazał się jeszcze ciekawszy od tego z roku 2007. Szczecin od 2009 roku podjął ścisłą współpracę z Sail Training International, organizatorem regat, jako partner tytularny The Tall Ships Races, co dało promocję miasta w świecie jako otwartego na żeglarstwo i wodę. Koniec grudnia, początek stycznia to czas, kiedy ruszają nabory na wolontariuszy, oficerów łącznikowych i oficjalną reprezentację Szczecina na regatach. O szczegółach w rozmowie z panem Jerzym Raduchą.
20 grudnia zostanie uruchomiona strona internetowa miasta z możliwością zgłoszenia się właśnie na oficera łącznikowego i na wolontariusza przy regatach The Tall Ship Races. Będziemy potrzebowali około 200 oficerów łącznikowych i około 50 wolontariuszy. Oficerowie łącznikowi To jest grupa ludzi, która stanowi właściwie krwiobieg tej imprezy. To są ambasadorzy miasta, którzy mówią to pierwsze dzień dobry kapitanowi i załodze zaraz po zacumowaniu w porcie szczecińskim. Są łącznikiem pomiędzy organizatorem a załogą, kapitanem. To oni tworzą ten dobry klimat, przekazują informacje, pomagają nam rozwiązywać kłopoty i problemy, które pojawią się na pokładzie jachtów i żaglowców, które zawiną do Szczecina. Będziemy oczekiwali ludzi przede wszystkim dorosłych, tych, którzy skończyli 21 rok życia, władających przynajmniej jednym językiem obcym, a na pewno musi być to też angielski. Będą poddani oczywiście specjalnemu cyklowi szkolenia, specjalnemu cyklowi naboru. Te wszystkie informacje będzie można zdobyć i przeczytać na stronie internetowej miasta. Natomiast wolontariusze to będą ci, którzy będą nam pomagali w bieżącej pracy, w biurze, w terenie. Ludzie, tak jak i my, od tak zwanej czarnej roboty. To będzie grupa około 50 ludzi. Wszystkich oczywiście ubierzemy, będziemy żywili w trakcie regat. Jest to praca wolontaryjna, w związku z tym nieodpłatna. Będziemy podpisywali stosowne umowy, potem wydamy stosowne zaświadczenia o tym, że ci ludzie z nami współpracowali. Oczywiście zapraszamy wszystkich tych, którzy byli w 2007 oficerami łącznikowymi, ci, którzy byli w reprezentacji Szczecina i mieli okazję obserwować oficerów łącznikowych w innych portach. Sądzę, że to doświadczenie jest bardzo cenne i zostanie przez nich wykorzystane podczas współpracy z nami podczas finału regat The Tall Ship Races w Szczecinie.
A jednocześnie też zapraszamy wszystkich tych, którzy w Tallshipach chcieliby wystartować. Nabór rusza już w styczniu.
Tak, nabór w styczniu powinien być już uruchomiony. Będziemy po procesie wyboru żaglowca. Około 120 młodych Szczecinian w wieku 16-25 lat będzie mogło reprezentować miasto na tych regatach i popłynąć, sądzę, że w regaty przygody. Trasa jest wymagająca, Morze Bałtyckie zazwyczaj jest wymagającym morzem, z Aarhus do Helsinek, potem do Rygi i z Rygi do Szczecina.
Jakie trzeba spełnić kryteria, by reprezentować Szczecin na Tallshipach?
Przede wszystkim trzeba być mieszkańcem miasta. Trzeba też chcieć. Nie jest wymagane jakieś specjalne doświadczenie żeglarskie, bo to nie są regaty sportowe, są to regaty, powiedziałbym, turystyczne. W związku z tym przygotujemy młodych ludzi do tego, jak się zachowywać na pokładzie jachtu, żaglowca, co trzeba robić, co trzeba robić także w trakcie parady na stoisku promocyjnym miasta, które będzie we wszystkich portach na trasie regat. Także tych, którzy chcą, przede wszystkim chcą i mają wolę reprezentowania miasta na regatach The Tall Ship Races.
Czy pamięta Pani zlot regat The Tall Ship Races w naszym mieście?
Tak, jak najbardziej. Było dosyć dużo ludzi, bardzo dużo ludzi było. Co powinno być więcej? No na pewno więcej sklepików z pamiątkami ze Szczecina.
Już w sierpniu finał regat. Co powinno być na takim finale? Czego nie może zabraknąć?
Trudno mi powiedzieć. No. Ja myślę, że organizatorzy powinni zrobić wszystko, żeby atmosfera była równie wspaniała jak wówczas. Pamiętam, że organizacja była rzeczywiście na medal, tak przynajmniej się mówiło później. No myślę, że cała reszta to już same chyba jachty, załogi. No właśnie, pamiętam, byłem na jednym z takich jachtów wspaniałych, meksykańskim chyba. No i byłem też później jeszcze w Świnoujściu, to było też fajne, ta atmosfera, kiedy one już wychodziły z portu, tam też tysiące ludzi żegnały wtedy te jachty.
W sierpniu będzie kolejny zlot. Co powinno być na takim zlocie żaglowców w finale regat?
Ciężko powiedzieć, nie wiem, może coś, co zainteresuje tak przede wszystkim tutaj uczestników i widzów, tak? Może jakieś, nie wiem, zabytkowe statki, coś takiego dla koneserów.
Przydałaby się dekoracja w postaci choćby kilku statków w porcie, a nie tą pustynię, która w tej chwili w zasadzie jest smutna, nie mówiąc już o stoczni. <laughs> Także tego chyba brakuje, nie?
Proszę powiedzieć, co powinno być na takim zlocie?
No więcej, no ja wiem, no więcej tych zawodów takich wodnych, pokazów różnych, jak to powiedzieć, nie wiem.
Szczecin posiada prawo do posługiwania się logiem regat The Tall Ships Races, ale na czym polega cała procedura? O szczegółach już teraz. Do finału regat The Tall Ship Races zostało nieco ponad 8 miesięcy. Pora też zastanowić się nad logiem samych regat. Proszę powiedzieć, na jakiej zasadzie pozyskiwana jest licencja, jeżeli chodzi o to logo?
Logo The Tall Ship Races jest własnością STI i miasto, podpisując umowę na organizację finału regat Wielkich Żaglowców, również dostało licencję na używanie tego znaku z możliwością sublicencjonowania go. I to się też zbiegło z czasem, kiedy ogłosiliśmy procedurę licencjonowania marki i w ramach tej procedury można też starać się o znak The Tall Ship Races.
Ubiegać się o przyznanie znaku The Tall Ships Races może każdy. Jak wygląda taka procedura?
Licencjonowanie znaku odbywa się w dwóch wariantach. W wariancie niekomercyjnym, kiedy to znak udostępniamy w różnych momentach, kiedy zachodzi pewne partnerstwo i wspólna promocja wydarzeń. I w drugim kroku, kiedy możemy mówić o licencjonowaniu komercyjnym, kiedy właśnie może zachodzić ta chęć produkowania materiałów, różnego typu giftów, które później producenci będą chcieli sprzedawać. I tutaj no jest to dość proste. Na stronach Urzędu Miasta Szczecin.eu i Szczecin.pl można znaleźć w zakładce udostępnianie logo. Można znaleźć opis całej procedury oraz wnioski. Te wnioski trzeba wypełnić, załączyć do nich dokumenty formalne, załączyć do nich opisy, znaczy pewne wizualizacje graficzne tych materiałów i kosztorys finansowy takiej produkcji i sprzedaży. I na podstawie tych dokumentów komisja ocenia pułap kosztu tej licencji i ta procedura się w ten sposób toczy.
Przed finałem regat przeprowadzono i prowadzi się szereg inwestycji w samym mieście. Jest to m.in. remont nabrzeży przy ulicy Jana z Kolna na odcinku od Kapitanatu Portu do Trasy Zamkowej oraz nabrzeża Starówka na Łasztowni, budowa portu jachtowego na Wyspie Grodzkiej. Pogłębiony zostanie także tor wodny na odcinku od Wyspy Grodzkiej do Wyspy Bielawa oraz podejście do nabrzeży przy ulicy Jana z Kolna. Modernizacja zabytkowej fontanny u podnóża Wałów Chrobrego. Prace te mają poprawić estetykę i funkcjonalność Szczecina w trakcie zlotu żaglowców, jak i po imprezie. W trakcie finału regat The Tall Ships Races 2013 Szczecin ma odwiedzić około 2,5 miliona gości. Czekać będą na nich nie tylko piękne żaglowce, ale również koncerty, jarmarki i inne atrakcje, które mają pozwolić im dobrze się bawić. Szczecin od 2009 roku podjął ścisłą współpracę z Sail Training International, organizatorem regat, jako partner tytularny The Tall Ships Races, co dało promocję miasta w świecie jako otwartego na żeglarstwo i wodę. To był ostatni odcinek programu Na Fali Finałów. Bardzo serdecznie dziękuję Państwu za uwagę, no i do zobaczenia w sierpniu na regatach.